Witam ponownie. Cieszę się bardzo, że mam tą możliwość, tak tutaj brat Przemek powiedział, przekazać słowo dla dorosłych. Tutaj siostra Mirka rozpoczęła od pytań, tak? Czy pamiętają historię na temat księgi, księgi Daniela, na temat Daniela, jego historii lwej jamie. Więc pozwólcie, że ja też rozpocznę od pytania dotyczące osoby, która miała na imię Salomon. Jakie wydarzenia, jakie historie pamiętamy z życia króla Salomona? Czy może ktoś mógłby powiedzieć? Przypominamy sobie? Zbudowanie świątyni, tak? Co jeszcze? Jego prośba, aby w tym trudnym, odpowiedzialnym momencie życia, kiedy przejął władzę po królu Dawidzie, aby była mu dana mądrość. Czy może jeszcze jakieś wydarzenie? Wizyta królowej Saby. I dzisiaj jest to moim pragnieniem, aby tą wizytę królowej Saby sobie jeszcze raz przypomnieć. Otwórzmy pierwszą księgę królewską, dziesiąty rozdział. Pierwsza księga królewska i dziesiąty rozdział jest właśnie zanotowana wizyta królowej Saby. Ponieważ Saba to był teren, to było królestwo położone najprawdopodobniej obecny dzisiejszy Jemen i Etiopia. To były te właśnie tereny dzisiejszych krajów, które to królestwo obejmowało. Była to kraina bardzo bogata, dlatego że ona prowadziła handel, było z krajami, szczególnie z Indiami. I właśnie w pewnym momencie ta królowa Saby postanowiła przybyć do króla Salomona. Myślę, że ostatnie wiadomości, które pojawiają się w mass mediach, może troszeczkę mniej dotyczą z życia relacji tak zwanych wielkich tego świata, albo jak się to mówi, z wielkich sfer tego świata, dlatego że wiadomości w dzisiejszych dniach, tak zwane newsy, dotyczą zupełnie czegoś innego. Na pewno słyszeliśmy o ponownym trzęsieniu ziemi w Japonii w dniu wczorajszym. Na pewno o tej tragedii, która miała miejsce w Brazylii. Na pewno teraz wiadomości też dotyczy, dotyczyć będą również rocznicy katastrofy pod Smoleńskiem. Dlatego w naszych wiadomościach przekazywanych przez mass media może troszeczkę mniej jest wiadomości życia wielkich sfer. Ale na pewno słyszeliśmy o tym, że są już przygotowania do ślubu księcia Williama, tak? Jak to wszystko się będzie odbywało, jaka porcelana będą, kto będzie zaproszony. I gdy to wydarzenie będzie miało miejsce, to na pewno ono będzie nagłośnione. I wtedy będziemy mogli poczuć w jakimś stopniu atmosferę takiego spotkania.
Kiedy właśnie znaczący ludzie tego świata, jak to się mówi, koronowane głowy spotkają się. Pierwszy wiersz dziesiątego rozdziału mówi tak. A gdy królowa Saby usłyszała wieść o Salomonie, opartą na chwale Pana, wybrała się do niego, żeby go doświadczyć przez stawianie trudnych pytań. Jakże budujące jest dla mnie tutaj sprawozdanie, jakże zachęcające do tego, aby dalej tą historię czytać. Ponieważ królowa Saby, kiedy postanowiła udać się w daleką, niebezpieczną podróż, ruszyć z miejsca swojego zamieszkania, ruszyć do miejsca, gdzie przebywał król Salomon, to wybrała się tylko i wyłącznie dlatego, jak tu mamy wspomniane, ponieważ wiadomości, które do niej docierały o Salomonie, to były wiadomości, które były oparte na chwale Pana. Tam nie było chwały Salomona, tam nie było chwały, co on takiego wielkiego dokonał, jaką reformę przeprowadził, jak udoskonalił państwo, jaką mądrość posiadał od Boga. Tutaj głównie było oparte na chwale Pana. I to ją zaintrygowało. To nie dawało jej spokoju. O tych rzeczach, o których wspomniałem, ona również słyszała, ona również o nich była, była ich świadoma, ale głównie chciała się przekonać, kto jest źródłem tego właśnie powodzenia króla Salomona. I czytamy, że wybrała się w drogę dlatego, że wiadomości, które do niej docierały, to mówiły o chwale Pana. Mówiły o Bogu, o Bogu jedynym, prawdziwym, o Bogu Jahwe. Że On był źródłem wszystkiego to, co najlepsze, to, co najwartościowsze w życiu Salomona. Jakże dla mnie jest to bardzo inspirujące, jakże zachęcające. Jakże bardzo bym chciała, aby wiadomości docierające do innych ludzi o mnie, o mojej rodzinie, o moim zborze w Poznaniu, to były wiadomości, które będą oparte na czyjej chwale? Na chwale Boga. Nie mojej, nie naszej własnej, a na tym, co Bóg dla nas uczynił. Jak zmienił moje życie, jak dokonał cudów w moim życiu, jak dokonał nawrócenia mojej najbliższej osoby. To są te wiadomości, które chciałbym, aby docierały do innych ludzi. Wiadomości, które są oparte na chwale Bożej. Nie mojej, I może nie mojego zboru, ale na chwale Boga, który jest centrum, Jezusa Chrystusa, który jest centrum właśnie naszego życia. Wybrała się w tą drogę, jak czytamy dalej, aby go doświadczyć przez stawianie trudnych pytań. Nic tak człowieka nie doświadcza i nic tak człowieka nie irytuje jak trudne pytania. Czyż nie tak? Czyż nie mamy trudnych pytań w naszym życiu? Czy nie zadawałeś sobie trudnych pytań ostatnio? Dlaczego choruję? Dlaczego mam problemy ze zdrowiem? Dlaczego nie mogę pewne rzeczy uporządkować w swoim życiu, może w swojej rodzinie? Dlaczego na przykład straciłem pracę? Dlaczego nie układa się relacje może w różnych sytuacjach życiowych albo zborowych? Czym jest to spowodowane? Czyż to nie są trudne pytania? Myślę, że tak. Są to trudne pytania, które są stawiane, ale właśnie w tym momencie, aby doświadczyć również i nas. Czy moje życie jest oparte na chwale Bożej, na łączności z Bogiem? Czy jest to życie, no, no bo trzeba żyć, no co mam zrobić, tak? Urodziłem się, zostałem poczętym, pojawiłem się na tej ziemi, no i trzeba jakoś to życie żyć. Moja małżonka kiedyś, gdy byliśmy w Gdyni, chodziła z taką pomocą do pewnego starszego pana, a to był naprawdę zasłużony pan dla Polski, jeśli tak mogę powiedzieć, i dla kraju. On kiedyś był dyrektorem portu w Gdyni. On przyjął w sumie ludzi, którzy z powrotem wracali do Polski, było to ponad trzysta tysięcy osób. On ich przyjmował, gwarantował im miejsce tymczasowe zamieszkania, później organizował transport, gdzie oni chcą wrócić, którymi pociągami, gdzie mają to realizować. On realizował to właśnie zaraz po wojnie. Ale miał takie niesamowite powiedzenie. Ileż to człowiek musi się namęczyć, aby umrzeć. Czy nasze życie takie musi być? Czy takie ma być? Czy mamy się tutaj męczyć? Nie, kochani. Mamy się cieszyć, radować z tego, że z nami jest Bóg. Wiersz drugi mówi nam tak. Przybyła do Jeruzalemu z nadzwyczaj wspaniałym orszakiem na wielbłądach objuczonych wonnościami, wielką ilością złota i drogimi kamieniami i przyszedłszy do Salomona, rozmawiała z nim o wszystkim, co miała na sercu. Wybrała się w drogę, ale nie z pustymi rękoma. Przybyła właśnie do Jeruzalemu wspaniały orszak, wielbłądy, które te wszystkie wspaniałości, które były w jej kraju, albo ona prowadziła handel z innymi krajami, przyniosła do króla Salomona. Spotkanie koronowanych głów. Czasami takie spotkanie ważnych ludzi bardzo, bardzo ważnych ludzi może być bardzo takie sztywne, oficjalne, według protokołu. Ale czytamy, że osobowość Salomona nie pozwoliła na to królowej Saby. Nie znamy jej imienia, ale nie pozwoliła jej na to. Dlaczego? Ponieważ kiedy przyszedłszy do Salomona, kiedy zaczęła z nim rozmawiać, to znalazła bratnią duszę. To w domu Salomona, w jego pałacu poczuła się bezpieczna. A człowiek nic tak bardzo nie potrzebuje jak poczucia bezpieczeństwa. Czuła się bezpieczna, dlatego że rozmawiała z nim o wszystkim, co miała na sercu. Wyobrażamy to sobie? Jaka osobowość musiała być króla Salomona? Jak był on otwarty, szczery, jak spotkanie i rozmowa pomiędzy nimi taka właśnie była. Ona przed królem Salomonem otworzyła swoje serce. A nie zawsze to jest łatwo. Jeszcze dwie ważne osoby, osoby, które władają, potrafiły otworzyć przed sobą serce, szczególnie ta królowa. Coś ją gnębiło, coś ją martwiło. Poszukiwała sensu swojego życia i zrozumiała, że ten człowiek, z którym się spotkała i z którym zaczęła rozmawiać, to może być takim człowiekiem i otworzyła swoje serce. Kiedy ostatnio ty otworzyłeś swoje serce? Czy masz taką osobę zaufaną, w której w towarzystwie której czujesz się bezpiecznie? Możesz tak naprawdę otworzyć serce i powiedzieć wszystko, co cię boli, co cię gnębi, co cię gryzie, co cię smuci, z czego tak naprawdę się radujesz. Kiedy ostatnio otwarłeś tak swoje serce? Ja mogę być tylko Bogu wdzięczny, że czasami mogę być taką osobą dla innych osób. Że czasami rzeczywiście osoby też w jakimś stopniu mają możliwość, aby przede mną się otworzyć. Ale jestem też Bogu wdzięczny, że tutaj w zborze, w Poznaniu mam też takie osoby, rodziny, gdzie też tak mogę się czuć. I też mogę właśnie otworzyć swoje serce. Bo kiedy człowiek nie otworzy swojego serca, kiedy jest zamknięty, kiedy żyje swoimi problemami, zmartwieniami, to często, wiecie, tak myśli, tak się dołuje, tak się gnębi i nie widzi nic poza tym jego właśnie problemem. Ale gdybyśmy mieli może problemy z otwarciem takiego serca tutaj na ziemi przed ludźmi, to chciałbym was, kochani, zachęcić do otwarcia swojego serca przed Bogiem. Pozwólcie, że już ze starszego wydania książki Nauki z Góry Błogosławienia przeczytam rozdział, który mówi na temat modlitwy naszej Ojcze Nasz. I na temat słów, które mówią tak: gdy się modlicie, to mówcie jak Ojcze Nasz.
Jezus uczy nas nazywać swego Ojca naszym Ojcem. Sam zaś nie wstydzi się nazywać nas braćmi. Serce Jego jest gotowe i tak chętne do uznania nas za członków rodziny boskiej, iż w pierwszych słowach, którymi mamy się posługiwać przy zbliżeniu do Boga, daje nam zapewnienie pokrewieństwa z Bogiem, Ojcze nasz. Jest to zwiastowanie cudownej prawdy, pełnej zachęty i pociechy, że Bóg kocha nas tak samo jak swego Syna. Coś niesamowitego. Jak, Panie Boże, to ja tak samo jestem przez Ciebie kochany, jak kochasz Jezusa Chrystusa, który umarł na krzyżu Golgoty? Tak samo dla Ciebie jestem cenny i gotowy jesteś mi wszystko ofiarować to, co ofiarowałeś swojemu Synowi? Jezus potwierdza swej ostatniej modlitwie za uczniów, żeś ich umiłował, jakoś i mnie umiłował. Tak, drodzy kochani, więc jeśli mielibyśmy jakiekolwiek problemy z tym, aby otworzyć serce swoje przed Bogiem, to pamiętajmy, nie na darmo modlitwa pańska otwiera słowami Ojcze nasz. I tak możemy przed Nim otworzyć swoje serce. Wiersz trzeci mówi tak. Salomon zaś odpowiadał na wszystkie jej pytania i nie było takiego pytania, na które król nie umiałby dać jej odpowiedzi. A więc Salomon stanął na wysokości zadania, potwierdzeniem mądrości pochodzącej od Boga, dlatego, że odpowiedział na wszystkie pytania. To nie znaczy, aby być w jakimś stopniu błogosławiony przez Boga, że też muszę znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Ale jest potrzeba, abym stanął na wysokości zadania. Abym stanął i umiał w mądrości pochodzącej od Boga kierować ludzi do Boga, kierować ludzi do Jezusa Chrystusa, kierować ludzi do Słowa Bożego, mówić o swoich doświadczeniach, przeżyciach, które mam z Bogiem. Dalsze teksty mówią tak. Gdy więc królowa Saby poznała całą mądrość Salomona i obejrzała pałac, który zbudował, potrawy na jego stole, stanowiska jego dostojników, sprawność w usługiwaniu jego sług, ich stroje, podawanie napoje, wszystko ona poznała. Czy przypomina wam to jakąś inną historię, która będzie miała miejsce w przyszłości od tego wydarzenia? Przypominamy sobie? Hiskiasz. Hiskiasz tak samo. Równie cud, który się dokonał. Stopień na, przepraszam, słońce cofnęło się o dziesięć stopni. piętnaście lat życia zostało dane Hiskiaszowi. Z Babilonu przyszli posłańcy, aby się przekonać, co się takiego wydarzyło.
A Hiskiasz powiedział wszystko to, co było w jego domu. Wszystko to ukazał, a nie ukazał Boga, który był źródłem tego cudu. Czyżby on naśladował króla Salomona? Nie do końca. Dlatego, że nie do końca przeczytałem ten tekst, który mówi, wszystko to pokazał królowej Saby, ale wiersz dalej mówi, oraz jego ofiarę całopalną, jaką złożył w przybytku Pana, nie mogła wyjść z podziwu. Pokazał wszystko to, co miał od Boga, ale jeszcze raz ukazał, że źródłem tego wszystkiego jest Bóg. Zaprosił do świątyni, zaprosił na dziedziniec i tam złożył ofiarę całopalną. Ukazał Boga prawdziwego, wskazał właściwe miejsce kultu, wskazał właściwe miejsce składowania ofiar. A więc Salomon w tym momencie stanął na pełni wysokości zadania. Hiskiasz kilkaset lat później tego nie dokonał, ponieważ wszystko ukazał, ale nie ukazał posłańcom z Babilonu Boga, prawdziwego, jedynego Boga, który był źródłem jej, jego uzdrowienia. Tutaj Salomon to ukazał, nie wstydził się. Nie tylko mówił o swojej sprawności usługiwających, o dostojnikach, o reformach, które przeprowadził, strojach, napojach. Na tym koniec. Tylko co? Tylko poprowadził dalej. Jeśli masz przyjaciół, jeśli masz rodzinę, jeśli masz osoby, które niedawno poznałeś, to jak daleko ich prowadzisz? Jak daleko mówisz? Może czasami jakiś nowy dom został wybudowany, może czasami zakup nowego samochodu, może czasami gdzieś wyjazd na wakacje był interesujący. I dla znajomych, czy tylko te sprawy ukazujesz? Czy w tym również potrafimy ukazać Boga? Pokazać jako źródło tego wszystkiego, co mam i w tym wszystkim, co doświadczyłem, to jest właśnie Bóg. Bo Salomon tak uczynił. Zaprowadził do świątyni i ofiara całopalna to była ofiara dziękczynna. To nie była ofiara za grzech. To była ofiara wdzięczności, która w całości była spalana na chwałę dla Boga. I to zobaczyła ta królowa. Jakże to jest budujące, inspirujące i zachęcające, aby takie było właśnie nasze wspólne życie dla chwały Bożej. Wiersz szósty. I rzekła do króla, prawdą okazało się to, co o twoich sprawach i o twojej mądrości słyszałam w mojej ziemi. Lecz nie wierzyłam tym słowom, aż przybyłam i zobaczyłam na własne oczy, a i tak nie powiedziano mi ani powód tego, bo znacznie przewyższyłeś mądrością i zdatnością to, co o tobie słyszałam. Marco Polo powiedział takie same słowa, kiedy był na morzu śmierci i prosili go najbliżsi, aby odwołał te wszystkie wspaniałe cuda, które mówił na Dalekim Wschodzie, które zobaczył, to powiedział tak: nawet połowy tego, co widziałem, wam nie opowiedziałem.
I królowa to samo powiedziała. Nawet połowy tego, co usłyszałam o tobie, o twojej mądrości, sprawności, aż wszystko to zobaczyłam, <coughs> przepraszam, na własne oczy. I na tym, kochani, ona nie zakończyła. Przepraszam bardzo. Bo dalej powiedziała tak. Szczęśliwi twoi ludzie, szczęśliwi twoi słudzy, którzy stoją przed tobą, że mogą wszyscy zawsze słuchać twojej mądrości. Niech będzie błogosławiony Pan, Bóg twój, który sobie upodobał, aby cię posadzić na tronie Izraela. Dlatego, że umiłował Pan Izraela na wieki. Ustanowił cię królem, abyś stosował prawo i sprawiedliwość. Błogosławieństwo dla króla i jego poddanych ona jeszcze miała. Przekazała, że niech będzie teraz błogosławiony Pan, niech będą błogosławieni ludzie, że oni są szczęśliwi. A ta szczęśliwość, ta radość, tej źródłem to był właśnie Bóg. Gdzie jest nasza radość? Gdzie jest nasze szczęście? Na co my kierujemy po prostu uwagę? Może wydaje mi się, że będę człowiekiem szczęśliwym, moja rodzina, najbliżsi będą szczęśliwi, na przykład dzieci, kiedy skończą właściwą, odpowiednią szkołę. Bo jak nie dostaną się do tej wymarzonej szkoły, to naprawdę nic z tego nie będzie. To nie wiem, jaka będzie ich przyszłość. Ostatnio pewna osoba dzieliła się takim doświadczeniem małżeństwo, że było ich to pragnieniem, aby córka dostała się do renomowanej szkoły w ich mieście. To było ich marzeniem, pragnieniem, nawet pewne działania poczynili. Jak się przyznali, no musieli skorzystać nawet ze znajomości, aby tam mogła się dostać. Ale niestety po roku czasu mówili, powiedzieli, że niestety muszą powiedzieć, że żałują. Dlatego, że ta klasa, której, której ona chodziła, została całkowicie rozwiązana. Szkoła nie była w stanie tolerować tego, co się dalej działo w tej klasie. Ta klasa została całkowicie rozwiązana i uczniowie rozproszeni do innych klas, aby nie mogli tak na siebie wzajemnie oddziaływać. Wydawało się, że to będzie szczęście, że to będzie zapewnienie temu dziecku właściwej drogi życia albo studia. No tak, jak te studia się ukończy, to będę ustawiony na całe życie. To będę miał przyszłość taką, czy w Polsce, czy za granicą, to będą takie studia, które wszystko mi gwarantuje, albo praca. Praca, która może i pod względem materialnym, albo zadowolenia, ona będzie dała wam i wszystko. I tutaj niczego nie muszę się obawiać. Miejsce zamieszkania.
Jak będę mieszkał w Poznaniu, albo w Warszawie, w Gdańsku, w Wrocławiu, w tych dużych miastach, to naprawdę nie muszę się obawiać przyszłości. Czy takie jest szczęście? Czy na to zwróciła nam uwagę królowa Saby? Kobieta, która przyszła, jeśli mogę powiedzieć, z pogańskiego kraju. Przyszła, bo usłyszała o chwale Pana. Przyszła i powiedziała: tak, ta chwała Pana jest nad tym królem, jest nad tym narodem. Powiedział, i są błogosławieni ludzie. Dlaczego? Bo ich źródłem szczęścia to jest kto? To jest Bóg. To jest Jezus Chrystus. To jest ten, który umiłował Pana Izraela. Umiłował Pan Izraela na wieki. Czyż Bóg nie umiłował swojego ludu na wieki? Czyż Bóg nie umiłował nas? Czytaliśmy teksty, które mówiły o tym, że możemy mówić do naszego Boga Ojcze nasz. Kiedy mówimy o tym szczęściu, to przypominają mi się słowa, jeśli Pan domu nie zbuduje, tak? To próżno się trudzą ci, którzy go budują. Jeśli Pan nie będzie źródłem tych rzeczy, o których mówiłem, Twoich planów, Twoich zamierzeń, naszych planów, naszych zamierzeń, naszej przyszłości, tam nie będzie Pana, to możemy się trudzić, możemy się troszczyć, a nie będzie takiego efektu, jakbyśmy oczekiwali. Mogą przyjść zupełnie inne problemy, trudności, na których absolutnie nie liczyliśmy. Dlaczego? Bo one nie były oparte na Panu. Jeśli Pan domu nie zbuduje, jeśli Pan nie zbuduje Twojej przyszłości, Twojego szczęścia, Twojej łączności z Bogiem, to będzie bardzo trudno prowadzić to życie z Bogiem i dla Boga. I ostatni tekst. Po czym podarowała królowi sto dwadzieścia talentów złota, ogromną ilość wonności i drogich kamieni. Nigdy już nie nadeszło tyle wonności, i ile wtedy podarowała królowa Saby królowi Salomonowi. Było również błogosławieństwo materialne. Dla króla Salomona to, z czym ona przybyła, to właśnie mu złożyła. Tak więc połączenie chwały Pana, połączenie mądrości poprzez zadawanie trudnych pytań, poprzez również otwarcie serca, jak również z uznaniem, ukazaniem, gdzie jest prawdziwy Bóg, gdzie jest Jego prawdziwa służba. Jaki jest sposób oddawania Mu czci, prowadzi do szczęścia, bo wszystko jest na Nim ugruntowane. I jak pamiętacie, na początku, rozpoczynając dzisiejsze nabożeństwo, zatytułowałem słowa pieśni, że mam wielką radość spotykać ludzi, którzy są ludźmi należącymi do Chrystusa, widzieć radość, szczęście na ich twarzy. To z taką radością, z takim szczęściem wróćmy do naszych domów i prowadźmy życie dla Jego chwały i z Jego mądrością i błogosławieństwem tylko od Niego pochodzącym. Amen.
Wielbijmy Boga w modlitwie. Ukochany nasz Panie i Boże, jak bardzo teraz w głębokości naszych serc pragniemy po Tobie podziękować za spokojny czas nabożeństwa, za spokojny czas wielbienia Ciebie i dziękowania za Twoją obecność w naszym życiu, za to, że tyle łask i błogosławieństw każdego dnia jest nam danych, a szczególnie w dzień sobotni, kiedy jesteśmy w społeczności z Tobą, z Twoim ludem, kiedy pieśni, modlitwy, rozważanie Słowa Bożego prowadzą nas do Twojego świętego tronu, aby podziękować za Twoją miłość do nas, za to, drogi Panie, że jesteś naszym Ojcem, że przed Tobą możemy otworzyć nasze serca, mówić o naszych problemach, radościach, musi mówić o naszych obawach, ale również o naszej przyszłości, spotkania się z Tobą. Tak bardzo pragniemy, aby te słowa i ten stan wdzięczności, łączności z Tobą pozostał na resztę chwil naszego życia, a szczególnie na ten piękny i wartościowy dzień sobotni. Dziękując, drogi Panie, pragniemy polecić nas wszystkich Twojej łaskawej miłości, ale szczególnie w dniu dzisiejszym w imieniu nas wszystkich pragnę, drogi Panie, podziękować za braterstwo Żuchowskich, za poznanie przez nich prawdy, za życie, drogi Panie, z Tobą i razem jako małżeństwa, za to, że przez czterdzieści lat w poszanowaniu, w miłości trwają w tym związku, że siostra Dorota i brat Jan są również dla nas wzorem wzajemnej miłości, szacunku, dbania o siebie i uczestniczenia również w życiu kościelnym. Błogosław ich dalsze życie, dalszą społeczność z nami i służbę, którą mogą wykonywać. Drogi Panie, chcemy wspomnieć i te osoby, które są chore, strapione. Pragnę wspomnieć siostrę Dolską, aby otrzymała pomoc poprzez Ducha Świętego, społeczności z Tobą, pocieszenie. Ty wiesz, drogi Panie, jak wiele osób jest może takich, o których nie wiemy, ale które potrzebują Twojej obecności i pomocy. Potrzebują usłyszeć o Twojej chwale, która może się objawić w naszym życiu. I o tą łaskę Cię prosimy przez imię Jezus. Amen.